Hejka, tutaj kanał MSP Waleriana Star. A oto kolejny odcinek informacyjny. Do konkursu zgłosiła się trzecia uczestniczka Pandokola 1235. A oto jej historyjka. Dawno, dawno temu był sobie czarnoksiężnik, który grał w MSP i kazał dawać prezenty i ugradał, tak mi się zdaje, nie wiem, ugradał rzeczy, ale ktoś go chyba go zgłosił i nie mógł się nigdy już zalogować na MSP, bo ukradł komuś też konto i chyba konto, bo zakratkowało i się na nie zalogować i nigdy już nie było pomimo slajdu i dostał nauczkę do końca życia i później umarł, bo miał chorobę. Przeczytaj i opowiedz, co o tym myślisz. Dobre czy nie? Moim zdaniem bardzo creepy, bardzo fajna historia, taka kreatywna, naprawdę. Raczej nikt by takiej bardzo creepy i kreatywnej historii Pandokola 1235, naprawdę, Pandokola 12 1235. Bardzo kreatywna i fajna historia i bardzo creepy, taka halloweenowa, ale też ma troszeczkę w sobie Movie Star Planet. Dziękuję, dziękuję i zapraszam do trwającego konkursu. Konkurs trwa do 31 października, a wyniki będą 1 listopada. Zachęcam do udziału. Wszystkie szczegóły możecie do mnie pisać na Movie Star Planet, mój nick Waleriana Star lub możecie zobaczyć na moim kanale w filmiku konkurs. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.